Sejmowa Komisja Kultury, chcąc nie chcąc, znowu się zebrała i prowadziła obrady na temat zaangażowania mediów publicznych w ostatnią kampanię wyborczą.
Dzień dobry Państwu. <clears throat> Otwieram posiedzenie Komisji Kultury, Dziedzictwa Narodowego.
Temat jest ważny dla opinii publicznej, bo stronniczość TVP w likwidacji mogła wypaczyć wynik wyborów prezydenckich. Władza jednak temat lekceważy. Na posiedzeniu komisji nie było ani szefostwa siłowo przejętej telewizji, ani przedstawicieli Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego.
Kierownictwo resortu kultury nie przychodzi na komisję, gdzie są dyskutowane ważne dla Polaków sprawy. To jest oczywiście do oceny dla wszystkich, którzy to mogą obserwować, ale przede wszystkim jest to wyraz lekceważenia Polaków, lekceważenia także polskiego parlamentu.
TVP w likwidacji wysłała jedynie list, w którym rzekomo ma odkłamywać zeszłotygodniową komisję. Wyszło jak wyszło. Z tego pisma warto jednak odnotować informację, że za debatę w Końskich TVP zapłaciła zarówno prowadzącej, jak i wydawcy.
Wszystkie koszty związane z przygotowaniem debaty, łącznie z realizacją i wyprodukowaniem sygnału telewizyjnego, ponosi organizator tego wydarzenia. Jedynym kosztem poniesionym przez TVP było wynagrodzenie prowadzącej oraz wydawcy.
Debata w Końskich była organizowana przez sztab Rafała Trzaskowskiego. Do dziś nie wiadomo, ile dokładnie pieniędzy TVP w likwidacji wydała na tę polityczną imprezę i kiedy konsekwencje za udział w niej dotkną Joannę Dunikowską-Paś, która zgodnie z kodeksem etyki TVP nie mogła tego robić.
Rosnącego zagrożenia poparłaby pani, pan przywrócenie obowiązkowej zasadniczej służby. Joanna Dunikowska-Paś, Telewizja Polska. Organizatorem debaty jest sztab wyborczy kandydata na prezydenta Rafała Trzaskowskiego.
Co ciekawe, owo pismo trafiło wyłącznie do polityków. Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji ani Stowarzyszenie Dziennikarzy Polskich nie miało do niego dostępu.
Stowarzyszenie Dziennikarzy Polskich nie dostało odpowiedzi na te pytania. Ile zapłacił sztab pana Trzaskowskiego za produkcję przez TVP w likwidacji debaty w Końskich? Ile wynagrodzenia dostała dziennikarka z telewizji publicznej w likwidacji, która prowadziła tę debatę na zlecenie, powtarzam, sztabu pana Rafała Trzaskowskiego?
TVP jak ognia unika tematu rzekomej likwidacji. Ani w powyższym liście, ani na komisji nikt nie mógł przedstawić, na jakim etapie znajduje się rzekoma likwidacja.
Co takiego zbliża ten proces do finału, bo on jest przecież finałem, jest likwidacja. W jakim zakresie? Czy te miliardy przeznaczane na tak zwaną likwidację są w jakikolwiek sposób uzasadnione?
Władze TVP w likwidacji zostały tam umieszczone przez tak zwanych silnych ludzi w grudniu 2023 roku. Wiązało się to z wyrzuceniem z pracy setek dziennikarzy i przerwaniu emisji ogólnopolskich stacji. Dziś ta siłowa i bezprawna metoda przejęcia mediów była zachwalana przez polityków Koalicji Obywatelskiej.
I ta decyzja I ta decyzja jest
Bandyckie przejęcie.
właściwa. Jeśli idzie o bandyckie przejęcie...
Metody bandyckie są właściwe według pana.
Jeżeli idzie o
Panie Suski.
Gratuluję poziomu.
Panie pośle Suski, czy może pan nie przeszkadzać?
Panie pośle Suski, jeżeli
Pochwalanie przestępstwa to też przestępstwo.
Przypomnijmy, media były przejmowane przez firmy ochroniarskie oraz policję. To za pomocą pały i uchwały. Najpierw bezprawnie zmieniono zarządy spółek, a potem wprowadzono te podmioty w stan likwidacji, która, wiele na to wskazuje, że jest jedynie pozorowana.
W siedzibie telewizji publicznej 40 policjantów odgradzało wejście, którym chcieliśmy przejść z ministrem Marcinem Warchołem. Czy to są normalne realia, czy to jest trzeci świat? Mam nadzieję, za to odpowiecie.
Politycy rządu 13 grudnia starali się pominąć główny temat komisji, czyli rolę mediów publicznych w ostatniej kampanii wyborczej. Zamiast tego woleli poruszać wszystkie inne tematy, co ludzi mediów obecnych na sali doprowadzało do zrozumiałego niezadowolenia.
Panie przewodniczący, byłam zaproszona na konkretne posiedzenie. Przyniosłam argumenty na zupełnie inny temat, a pan analizuje zupełnie coś innego.
Przepraszam panią bardzo, ale to nie pani teraz czas. Proszę.
My po prostu, ja nie chcę tutaj siedzieć tak biernie, jak jakieś ciele malowane, słuchać czegoś, co dotyczy zupełnie innego zakresu tematycznego.
Na obradach komisji obecni byli również dziennikarze wywodzący się z medialnego kartelu trzeciej RP. Jednym z nich był Jan Ordyński, który w czasach słusznie minionych był członkiem PZPR, czyli Komunistycznej Partii Podporządkowanej Moskwie. Co kuriozalne, teraz to Jan Ordyński oskarża innych o szerzenie stalinowskiej propagandy, co rzekomo miało robić publiczne radio za poprzedniego rozdania.
Stacją informacyjną publicystyczną szorowało słuchalnością zero kilka. A stało się naprawdę ordynarną pisowską, stalinowską szczekaczką.
Czy pan był w PZPR-ze?
Tak.
Panie przewodniczący, naprawdę są granice
A pan był?
Ja nie byłem, pan był.
No.
wysłuchiwania tutaj tych postkomunistów.
Jasne, że tak.
Kiedy głos chcieli zabrać inni obecni na sali dziennikarze, to przewodniczący komisji Piotr Adamowicz zwyczajnie ją zamknął, bo mógł.
Zabrać głos, pani prezes.
Zamykam posiedzenie komisji. O 14 mamy komisję budżetową. Zapraszam. Zamknąłem.
A pytań pozostało jeszcze naprawdę bardzo dużo.
Prezes Stowarzyszenia Dziennikarzy Polskich nie może zabrać głosu. Po co państwo nas zapraszacie?
Ile zarobiła Dunikowska Pasi wydawca za debatę w Końskich?
Widownią.
Kiedy zostanie zwolniona za złamanie kodeksu etyki TVP?
Pytanie chcemy zadać. Kiedy zostaną ujawnione faktury za debatę w Końskich?
Dziękuję uprzejmie.
Wygląda to tak, jak rządy Donalda Tuska w soczewce. Niby zaproszono dziennikarzy, niby mieli zabrać głos, a jak przyszło co do czego, to się posiedzenie zamyka.
To, że nie dopuszczono do głosu szefową Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji i prezes Stowarzyszenia Dziennikarzy Polskich, to jest absolutny skandal. Również chciałem się dopisać, zabrać głos, jednak przewodniczący Adamowicz uniemożliwił mi to. No to pokazuje Jak oni chcą ocenzurować całą tę sprawę.
Demokracja dla obozu niby to demokratycznego jest tylko wtedy, kiedy głos zabierają jedynie znajomi znajomych. Taka demokracja koncesjonowana.
Wykorzystano takie osoby jak ja instrumentalnie, po prostu zaproszono nas na to spotkanie, na to posiedzenie i uniemożliwiono zabrania głosu. No, mieliśmy być tłem, niemym tłem dla wystąpień posłów koalicji rządzącej.
Próbowano również dezawuować raport Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji na temat roli TVP w likwidacji w czasie kampanii wyborczej. Nie mogąc obalić treści raportu, próbowano podważyć jego autorów. A skąd taka postawa?
Raport wykazał, że Telewizja Polska w czasie kampanii wyborczej prezentowała tylko pozytywnie Rafała Trzaskowskiego, a negatywnie Karola Nawrockiego. 0% materiałów było na temat prezydenta Karola Nawrockiego pokazanych pozytywnie.
Telewizja Polska podobno w likwidacji w liście potwierdziła, że wydaje pieniądze na garnitury i umieszczenie nowego loga na samochodach. I wydawałoby się, że nie ma w tym nic złego, gdyby nie fakt, że telewizja ma być zamknięta, więc w takim razie po co wydatki? Wszystko na to wskazuje, że Komisja Kultury nie jest tym zainteresowana.
Zapraszam. Zamknąłem.
Ona woli wyłączać mikrofony.
Nie dopuszczono nas do głosu, panie przewodniczący.
Paweł Błoch, Republika.
Przecież to jest jakiś absurd.
Po co my tutaj przyszliśmy?
Przewodnicząca Krajowej Rady